Projekt pompa ciepła idzie coraz bliżej ku końcowi. Może w tym tygodniu uruchomienie. Tu już widzicie stoi na swoim miejscu. Tu ciasno trochę. Przelot jest. W piwnicy nie wiem, czy będzie stąd widać. Może na dobra, chociaż o, tam na ścianie to co tam jest, to wisi wymiennik, ale nie złapie jakości. Na razie elektryka. Po południu rury gazowe. Gazową stronę może nie dzisiaj, to jutro może uruchomię, bo tu będzie 6 metrów około rury gazowej, pół cala. Jak i tej cienkiej, to chwilę próżnia się będzie robiła. Trzeba nabić próżnię, poczekać dzień za dwa, czy ją utrzymuje. I jak trzyma, nie ma nigdzie nieszczelności, puścić gaz i zobaczyć, bo pewnie będzie mało, chociaż moim zdaniem może być tak, że będzie albo idealnie, albo ciut za mało, niewiele. No bo wymiennik mniej gazu potrzebuje niż cały ten nadmuch, co był oryginalnie. Także podpinamy kabelki. Niebieski, brązowy, szary, czarny. W takiej kolejności zawsze podpinam, że N daję na niebieski, C brązowy, szary jedynka, czarny dwójka, no i uziemienie. Zawsze tak podpinam w tej kolejności, jaka klima by nie była. Więc ja podpinam i zaraz pójdziemy do środka. Tutaj gotowe. Ładnie to nawet wyszło. Te kable tutaj o, się chowają pięknie. Tu trochę wywinięte jest, ale celowo jest więcej obrany z izolacji, żeby się ładnie ułożyło. To uziemienie to nawet lepiej, że ma większe pole. Zakładamy osłonę. Druga osłona, śrubeczka ląduje tu. Zakręcamy, idziemy do środka. No więc tak, tu jest dziura. Tu będą szły rury gazowe, tu jest wymiennik. Tam będzie wlutowane prawdopodobnie. Ale dzisiaj się zajmujemy na razie teraz prądami. Trzeba tam jakoś wejść, stanąć. O. I mam taką puszkę, można powiedzieć, już zabytkową z 74 roku. Podrywałem naklejkę przed chwilą. I w niej to połączymy, bo ona tak w miarę wygląda. Miałem takie, to się założy. Tylko muszę tu jakiś karton podłożyć, bo będę cały czarny chyba. I lecimy z podłączeniem.
Tutaj pierwsza szyna od góry to jest uziemienie, bo jest do puszki. No i mamy w puszce podłączone. Jeden kabel pójdzie przez wago. Tu polecimy dalej przy rurze gazowej. I finał. Zamykamy i dławiki skręcić. I ma się trzymać. Tu na razie dałem sobie wąż od powietrza, bo tu muszę przedmuchać. Tu się kurzy już wszystkie te rury gazowe, bo jedna była cięta, żeby opiłków nie było. Także w tym odcinku to było na tyle i do następnego odcinka. Na razie, cześć.